Dorota, nie ma co ukrywać, że takiej wersji ciebie często nie oglądamy. Lubisz taką sexy wersję siebie?
O Boże, ja jej nie znam jakoś specjalnie, <laughs> wiesz co, mocno, ja siebie tak nie oglądam. Może sobie taki prezent na 40 zrobiłam, wiesz, tą sesją. 40 w tym roku.
Wszystkiego najlepszego. No jak się z tym czujesz?
A, jeszcze, jeszcze.
To jest taka magiczna liczba.
Ja się jakoś godzę ze starzeniem już od jakiegoś czasu. To starzenie nie jest takie złe. Bardzo mi się podoba, co się dzieje w środku we mnie i że wiem, co chcę, wiem, czego nie chcę. Nie za bardzo mi się podoba, co się dzieje na zewnątrz ze mną, <laughs> ale myślę sobie, że bilans jednak nadal jest na plus.
Ale co się dzieje na zewnątrz z tobą, czyli
No wiesz co, no po prostu nasze ciało się starzeje, jesteśmy inni. Oglądam zdjęcia sprzed paru lat i sobie myślę, nie. I potem sobie myślę, dobra, przejdę znowu na dietę. A potem jestem tak strasznie nieszczęśliwa na tej diecie, że sobie myślę, że jednak wolę być szczęśliwa i najedzona. <laughs> Na przykład, wiesz, to są jakieś takie wybory.
co dziś 40-letnia Dorota powiedziałaby 30-letniej Dorocie i 20-letniej Dorocie?
O Boże. Ja mam jakąś takie przekonanie, że niczego bym nie zmieniła w moim życiu, dlatego że ono jest drogą, z której naprawdę wszystkie elementy, i te fatalne, i te fantastyczne się sklejają na to, kim jestem w tej chwili. I jeżeli bym mogła sobie coś powiedzieć lat temu 30, to bym po prostu milczała, <laughs> wiesz, żeby nic nie zaburzyć.
No, też zdobyłaś się na pewną odwagę w określonym momencie, kiedy wyznałaś publicznie, jak wyglądał ten chyba najciemniejszy okres twojego życia, z czym musiałaś się zmierzyć.
Wiesz co, tak, natomiast miałam ojczyma, który był pedofilem. Szczęśliwie byłam troszkę za stara już dla niego. Trudno jest wyznawać rzeczy niewygodne, natomiast jeżeli tym swoim wyznaniem jesteś w stanie uratować jakąś część ludzi, i dokładnie mówię to słowo uratować, ponieważ wiem, jakie potem dostawałam wiadomości, bo ludzie, którzy są na dnie w jakichś najgorszych odmętach swojego życia, szukają jakiejkolwiek deski ratunku. I czasami tą deską ratunku może być to, że ta miła i uśmiechnięta pani z telewizji też się borykała z trudnymi rzeczami.
Fajnie jest chyba mieć w domu dwuletnią córeczkę i dorosłego faceta, 18-letniego syna, czy 19-letniego.
Oczywiście, że tak. No, słuchaj, on w tym roku będzie miał już 19 lat, tak. Jest to fenomenalne i Antek jest w ogóle przefajnym gościem i pomaga przy swojej siostrze, ma przyjemność zajmowania się nią. Wiesz, no 16 lat różnicy między dziećmi naprawdę to jest sporo. Mam taką niesamowitą pomoc w Antku w domu. To jest, wiesz, mogę go traktować naprawdę jak dorosłego, fajnego faceta. Oczywiście nadal jest moim ukochanym syneczkiem. <laughs> I wiesz, i nie mogę go rano wzbudzić, żeby poszedł do szkoły, ponieważ kocha spać. Ma to po mnie.
W tym roku matura?
W tym roku matura.
No i co, mama się denerwuje?
Nie, w ogóle nie chcę rozmawiać na ten temat, bo zaraz dostanę cholery, naprawdę. On się w ogóle nie uczy do tej matury, no.
Ucz się do matury, mamy nie denerwuj.
No, Antek, ucz się do matury. <laughs> Nie, jest matura i są egzaminy na studia teatralne i jest strasznie na to nastawiony, więc naprawdę Chyba wolałam zdawać maturę niż być matką <laughs> kogoś, kto zdaje maturę.
No ale teraz chwila szczerości z mojej strony, bo kiedy pojawiła się informacja, że Antek wystąpi w Na Wspólnej i wystąpił, no to od razu my wszyscy w redakcji, dobra, dzwonimy do niego, niech jakiś wywiad będzie, niech coś.
Tak, tak.
I mur! Mama mówi nie, żadnych wywiadów.
Nie, mama mówi nie, poczekaj, ale to nie o to chodzi.
Nie jesteś ostrożna?
Chłopak od 13 roku życia gdzieś tam pracuje na siebie. Uczęszcza do Akademii Musicalowej, występuje w różnych miejscach i robi to bez rozgłosu jako człowiek o własnym imieniu i nazwisku. To nagłe zainteresowanie. Dostał jakąś w ogóle czwartoplanową, malusieńką rulkę i super. I gdyby tą czwartoplanową, malusieńką rulkę dostał Jan Kowalski, to nikt by się tym nie interesował. A w tym momencie ja nie chcę, żeby w jakikolwiek sposób Antek... Inaczej, chcę zmniejszyć brzemię, którym jest posiadanie sławnego rodzica, bo mnie nigdy nie bolały komentarze w internecie. Natomiast wtedy, jak się dowiedziałam, że ja mu załatwiłam rolę, wiesz, od kogo się dowiedziałam, że Antek będzie grał w Na Wspólnej? Od zaprzyjaźnionej pani sprzątającej, nie od mojego syna nawet.
Czy myślisz sobie czasami, okej, jeżeli nie prowadzenie programu, to co? Co jeszcze mogłabym robić, co też dałoby mi fan?
Słuchaj, marzę o tym, żeby otworzyć takie swoje własne miejsce wakacyjne i już gdzieś te plany się zaczynają składać do kupy.
Hotel, coś takiego?
Kilka domów na wynajem, zrobionych w sposób piękny, tak żeby... No takie coś, w czym ja bym chciała spędzać wakacje. I rzeczywiście to nabiera rumieńców. Mam nadzieję, że za 2 lata ci tam będę mogła zaprosić.
Przyjmuję zaproszenie, wszyscy przyjmujemy.
Trzymaj kciuki.
Dziękuję ci bardzo, wszystkiego dobrego.
<laughs> Dzięki. Bardzo dziękuję.